Burmistrz Krzanowic Andrzej Strzedulla. Panie burmistrzu, to drugi bieg uliczny na terenie gminy.
Tak, to drugi bieg uliczny. Poprzedni był dwa lata temu. Bieg na dystansie trochę ponad dziesięć kilometrów. Mamy prawie dziewięćdziesięciu zawodników, pogoda dopisała, także mam nadzieję, że wszyscy będą się znakomicie bawić.
Mm. To też taki powrót tych imprez sportowych na terenie gminy.
Tak, no to, to, to jest impreza w ramach, w ramach projektu transgranicznego z sąsiednią Kuchelną, reaktywacja e, współpracy transgranicznej, także e, mam nadzieję, że wszystko się fajnie uda, no i wszyscy będą zadowoleni.
Burmistrz też pobiegnie.
No spróbuję pobiec, tak, jaki będzie wynik, no to zobaczymy.
Jakiś cel burmistrza, czy po prostu taka rekreacja?
Ukończyć, po prostu ukończyć, to jest tylko dla przyjemności, dla zabawy.
Okej. Color Run. Yy, skąd ta nazwa?
To, to nazwa związana z drugim, z drugim elementem tego wydarzenia, czyli taką bitwą na kolory. Zapraszamy, zaprosiliśmy młodych mieszkańców naszej gminy, aby właśnie po biegu móc, móc, móc też tej zabawy spróbować.
Okej, to też dzisiaj.
To też dzisiaj właśnie po zakończeniu biegu, po, po dekoracji zwycięzców będzie taka mała bitwa na, na kolory.
To z proszkami Holi najpewniej, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Okej. Okay. Dziękuję bardzo.
Dzięki.